Caroline Derpieński mówi o toksycznym związku z milionerem. W końcu wyznała, co się między nimi działo. Caroline Derpieński po raz kolejny zaskoczyła internautów swoim wyznaniem. Okazuje się, że sporo zmyśliła. Celebrytka stworzyła doskonały plan na promocję własnego wizerunku i projektu. Teraz się wydało. Caroline Derpieński o toksycznym związku. Celebrytka o poważnych kłopotach w związku opowiedziała w jednym z postów w mediach społecznościowych. W maju 2022 roku zarzekała się, że jej 60-letni partner nie traktował jej z szacunkiem. Wiem, że większość kobiet niestety jest w takich toksycznych związkach, wiem, że niektóre nawet nie mogą z tego wyjść ze względu na to, że na przykład dzieci, kredyty, długi staż w związku. Ale uważam, że to wszystko nie jest warte i trzeba się odciąć. Te loga, te torebki, te kłamstwa, to wszystko nie jest warte codziennych łez, nie jest warte poniżenia przez faceta, przez kogo? Przez 60-letniego faceta, który nie szanuje nikogo. Caroline Derpieński o zmyślonej historii związku. Wyznanie celebrytki zostało natychmiast odebrane przez media, które nagłośniły problem toksycznego związku. Dopiero po czasie okazało się, że Caroline Derpieński zmyśliła całą historię na potrzeby projekt Better Be Honest. W rzeczywistości jej związek z miliarderem nie przechodził kryzysu. Przedstawiona w mediach społecznościowych historia o toksycznym związku, w którym znęcano się nade mną psychicznie, była w 100% wyreżyserowana i odegrana perfekcyjnie. Do tego przedsięwzięcia przygotowywałam się z moim zespołem od miesięcy. Chciałam zwrócić uwagę na ten problem, przyznała w rozmowie z Max Models. Caroline Derpieński zapowiedziała także serię nagrań, które miałyby odkryć kulisy przygotowań do projektu w jej mediach społecznościowych. Do dziś jednak taki content nie pojawił się na instagramowym profilu.
Caroline Derpieński bawi się mediami? Celebrytka od dłuższego czasu wykorzystuje skandale do kreowania swojego wizerunku i zdobywania ogromnej popularności. Również w przypadku jej wyznania o toksycznym związku chciała w pewien sposób zabawić się mediami. W moim odczuciu cel projektu został osiągnięty. Chciałam pokazać wszystkim, jak łatwo można manipulować mediami oraz jak media manipulują ludźmi. Mogę też śmiało powiedzieć, że jestem jedną z pierwszych osób na świecie, która wykorzystała skandal w celu pomocy kobietom. Caroline Derpieński nie schodzi z ust mediów i każdym wystąpieniem potrafi wywołać kolejną aferę. Tylko czy internauci wybaczą jej żartowanie ze wszystkich tematów? W show biznesie mamy już przecież gwiazdę, która oparła swoją karierę na kłamstwie.